Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zwykły składnik może być kluczem do zmiany twojej sytuacji finansowej? Przygotuj się na zanurzenie się w rewolucyjną technikę, która zmieni twoje postrzeganie pieniędzy. Nie chodzi tylko o dodanie cynamonu do jedzenia rano. Mówimy tu o strategii reprogramowania umysłu, która może otworzyć drzwi do bogactwa w zaskakujący sposób. Zrozumiałe jest, że masz wątpliwości co do pomysłu wykorzystania cynamonu do przyciągania pieniędzy. Jednak w historii odkryliśmy, że najprostsze rozwiązania często są najpotężniejsze. Zarezerwuj sobie chwilę, aby zgłębić tę technikę, bo jestem przekonany, że przyniesie pozytywne zmiany w twoim życiu finansowym. Podstawą jest zrozumienie, że nie mamy tu do czynienia z żadnymi magicznymi sztuczkami czy ezoterycznymi praktykami. Dotykamy umysłu i podświadomości, używając czegoś tak prostego i potężnego jak cynamon. Wykorzystamy jego aromat jako kotwicę, aby odblokować twój potencjał finansowy. Na przykład miałem kiedyś do czynienia z osobą, która miała negatywne skojarzenia z plażą z powodu przeżycia traumatycznego. Będziemy dezaktywować te skojarzenia, aby zrobić miejsce na nowe możliwości. Teraz przejdźmy do praktycznego procesu. Będziesz potrzebować cynamonu w proszku, ale jeśli go nie masz, kawałki cynamonu w pałeczce również się sprawdzą. Istotne jest tu zapach i energia, którą cynamon przynosi. Napiszmy potężną deklarację związana z obfitością i pieniędzmi. Zapamiętaj tę frazę i włóż ją do koperty razem z cynamonem. Otwierając tę kopertę, otoczony będziesz aromatem cynamonu, wzmacniając swoje skojarzenia z dobrobytem. Powtarzaj tę praktykę codziennie przed snem, aby zakotwiczyć tę nową wiarę w twojej podświadomości. Płacąc, dziękuj Wszechświatowi i proś o to, aby pieniądze wracały do ciebie pomnożone. To nie tylko ćwiczenie związane z pieniędzmi, ale także osobista podróż transformacji. Bądź gotów na zmianę swojej energii i perspektywy na temat obfitości. Teraz połączmy moc aromatu cynamonu z twoją osobistą energią, tworząc potężne skojarzenie między tym zapachem a twoim sukcesem finansowym. Weź kartkę i długopis, bo nadszedł czas, aby napisać deklarację, która przyspieszy twoją podróż w stronę obfitości. To chwila kluczowa, więc skoncentruj się i przygotuj na głębokie zanurzenie. Zanim zaczniemy, poświęć chwilę na połączenie się ze sobą, uspokajając swój umysł i rozwijając niezachwianą wiarę w proces. Pamiętaj, że wiara potrafi przenosić góry, a to właśnie ta niezłomna wiara poprowadzi cię ku sukcesowi. Teraz pomyśl o potężnej frazie, która rezonuje głęboko z twoimi celami finansowymi i aspiracjami życiowymi. Ta fraza to nie tylko zwykła deklaracja, to manifestacja twoich najgłębszych pragnień. Odłóż na bok wszelkie uprzedzenia na temat pieniędzy i sukcesu i wyzwól się, aby wierzyć, że bogactwo nie deprawuje, ale wzmacnia twoją istniejącą osobowość. Ochroń swoją psychikę przed negatywnymi wpływami i przyjmij prawdę, że zasługujesz na dobrobyt. Napisanie tej frazy to akt autentyczności i odwagi. Wyzwalamy się z konwencjonalnych narracji i domagamy się naszego prawa do obfitości. Teraz zapisz swoją frazę z przekonaniem i pasją, pozwalając swojej kreatywności i pewności siebie swobodnie płynąć.
Ta fraza będzie Twoim kompasem w podróży ku bogactwu i sukcesowi. Pamiętaj, że każde słowo ma moc kształtowania Twojej rzeczywistości. Gotowy, by zacząć? Weź kartkę i długopis i wyrusz w tę podróż odkrywania siebie i nieograniczonej obfitości. Ćwiczenia, które się tu dzielę, skupiają się na dynamice między pieniędzmi a obfitością. To głęboka eksploracja, która jest jak podróż poznawcza. Wnikając w ten proces, kopiąc coraz głębiej, próbujemy lepiej zrozumieć, jak bogactwo manifestuje się w naszym życiu. Ta podróż jest kluczowa, ponieważ pozwala nam na przearanżowanie naszego życia, poszukiwanie doskonałości osobistej i obudzenie naszego maksymalnego potencjału. Wyobraź sobie tę podróż jako oczyszczenie twojego życia, szansę na ponowne połączenie się ze sobą i uznanie własnej wartości. Dopiero po tym samorozpoznaniu będziesz naprawdę gotowy, by pomagać innym osiągać ten sam poziom spełnienia. Chociaż na początku mogą to wydawać się tylko koncepcje, to właśnie od nich zaczynamy wprowadzać namacalne i znaczące zmiany w naszym życiu. Teraz zajmijmy się praktycznym rytuałem, który zakotwiczy tę koncepcję w Twoim umyśle i codziennym życiu. Powiąż zapach cynamonu z frazą mocy, którą zaraz stworzysz, nie tylko zapisując ją, ale głęboko ją zapamiętując. Umieść ją w kopercie wraz z cynamonem, tworząc tym samym namacalny symbol obfitości. Otwierając tę kopertę, pozwól się otoczyć intensywnym zapachem cynamonu, wzmacniając mentalnie swoje skojarzenia z dobrobytem. Powtarzaj ten proces codziennie, przed snem, aby zakotwiczyć tę nową wiarę w swojej podświadomości. Kultywuj regularną rutynę, bo to ciągła praktyka wzmocni tę więź. Za każdym razem, gdy poczujesz zapach cynamonu, potwierdź sobie swoją zdolność przyciągnięcia obfitości do swojego życia. To pierwszy krok w podróży transformacji i osobistego wzrostu. To kluczowe, abyś zaczął powtarzać swoją deklarację za każdym razem, gdy dokonasz płatności. Ta praktyka jest niezbędna, aby umocnić swoje nowe podejście do bogactwa. Wielcy mistrzowie metafizyki popierają ten koncept, podkreślając znaczenie wyrażania wdzięczności wszechświatowi przy każdej transakcji finansowej. Płacąc, nie postrzegaj tego jako stratę, ale jako okazję do zasiania obfitości i otrzymania jej pomnożonej w zamian. Nawet Deepak Chopra, ceniony autor i duchowy przywódca, promuje tę ideę, a jego wpływ jest głęboko inspirujący. Ponadto ten proces wychodzi poza pieniądze, zmieniając nasze postrzeganie samej obfitości. Eksplorujemy bliskie powiązanie między naszymi myślami a energią otaczającą nas. Zmieniając nasze przekonania i perspektywy, otwieramy drzwi dla nowych możliwości i ścieżek pełnych witalności i obfitości. Ta podróż to połączenie ciała, umysłu i ducha, gdzie każdy aspekt naszego istnienia jest karmiony i wzmacniany. Se znalazłeś wartość w tym filmiku i jesteś gotowy przyjąć tę transformację, potwierdź. Jestem błogosławiony i przyszedłem, aby świecić. To pierwszy krok do życia pełnego błogosławieństw i głębokich połączeń z kreatywną energią wszechświata.
Przygotuj się na świadectwa niesamowitych historii sukcesu i obfitości w Twoim życiu, gdy stajesz się otwartym kanałem dla manifestacji swoich najgłębszych marzeń.